Eucharystia została ustanowiona właśnie dla tego celu, aby być pokarmem. Te same korzyści, które pokarm przynosi organizmowi cielesnemu, Eucharystia przynosi duszy. Człowiek żyje z tego powodu, że zachowywana jest stała temperatura jego ciała i równowaga zachodzących w nim procesów przemiany materii. Organizm potrzebuje każdego dnia pokarmu, aby nie wyczerpała się energia podtrzymująca życie. W lampie knot pali się, dopóki nie brakuje oleju. Gdy jednak go zabraknie, lampa gaśnie i przestaje świecić. Z drugiej strony, nawet jeśli olej jest sukcesywnie dodawany, zużywa się także i sam knot. Tak dzieje się również z tą lampą, którą nazywamy duszą. Olejem naszej duszy jest łaska Boża. Jeśli więc dusza nie przyjmuje tego duchowego pokarmu każdego dnia, a więc nie następuje wzrost łaski, w pewnym momencie zaczyna przeważać skłonność do zła, która prowadzi w końcu do śmierci duszy. Otóż Eucharystia, nasz duchowy pokarm, sprawia, że wzrastamy w łasce, naprawiając szkody spowodowane w nas przez grzeszną pożądliwość. Wypatrując świąt, ciesz się tym, że przez Bożą obecność możesz wzrastać duchowo. Czekając na lepszy czas, pamiętaj o duchowej energii życia, która płynie z Eucharystii.